Hej! Nie. Nie tak. Cześć! Witam Was na moim kanale. Nie, to nie ma sensu. Dobra, jeszcze raz. Cześć! W związku z ciężkimi czasami, jakie nas nastały, pomyślałam sobie, że każdy chciałby wiedzieć, jak w prosty sposób na swoim podwórku wybudować szklarnię. Pierwszą, najważniejszą rzeczą, o której powinniśmy pomyśleć, jest miejsce, w którym taką szklarnię chcielibyśmy postawić. Drugim dość ważnym podpunktem jest wykonanie planu. Ja moją szklarnię postanowiłam wybudować w wymiarach 3 na 6 metrów. Zacznijmy od potrzebnych nam materiałów. Deski, folia, wkrętarka oraz wkręty. Nie zapominajmy także o dwóch krzepkich pomocnikach. Do dzieła! Zacznijmy od podstawy. Ze względu na to, że nasza szklarnia przypomina prostopadłościan, dlatego podstawę powinniśmy liczyć razy dwa. Do zbudowania tylnej ściany potrzebujemy 3 desek dwumetrowych, do przedniej dwóch desek dwumetrowych i dwóch półmetrowych z metrową przerwą na drzwi. A jeśli chodzi o boczne ściany, zbudujemy je z deski metrowej i dwumetrowej.
Ała!
Chyba jednak pójdę im pomóc. Pamiętajmy o bezpieczeństwie. Po przykręceniu czterech rogów możemy się zająć przykręcaniem pionowych desek w odpowiednich odległościach. Właśnie przed chwilą rozładowała nam się wkrętarka, dlatego musimy zrobić przymusową przerwę na jej ładowanie. Czemu się śmiejecie? <laughs> Okazuje się jednak, że rozładowana wkrętarka nie jest naszym jedynym problemem. Wczoraj zastała nas zima. Zbliżenie na śnieg, proszę. Ideolo. Czasami bywa tak, że plan trzeba zmodyfikować. Ze względu na to, żeby nam ściany się nie rozjechały na bok, potrzebujemy dwóch poprzeczek. Teraz przykręcamy dach. Widzicie, jak to wygląda. I będziemy jeszcze przywiercać jedną długą żerdź przez całą długość szklarni, żeby nam się dach trzymał. Jak widać, już prawie skończyliśmy. Zaraz będziemy narzucać folię. Musimy tylko pamiętać o tym, żeby zabić młotkiem wkręty, które przewierciły się na drugą stronę desek.
Czasami bywa tak, <laughs> wiem, że każdą wypowiedź zaczynam tak samo. Czasami bywa tak, że potrzebne nam więcej materiału, niż sobie określiliśmy. Więc uwaga, uwaga, przyszedł czas na najprzyjemniejsze, mianowicie zabawa takerem. Nakładamy folię. W środku wygląda to tak. Łezka. Uwaga, uwaga! Został nam ostatni wkręt i nasza szklarnia będzie gotowa. Uwaga. Już. Nasza praca dobiegła końca. W środku czuć podwyższającą się temperaturę, więc wszystko chyba poszło zgodnie z planem.